Co to jest wiosna?
To jest pora roku i jest ciepło, są dłuższe dni.
Tam są pączki na drzewach. Bardzo ładnie pachnie powietrze. Jak jest cieplutko, możemy się bawić na podwórku. Możemy być w krótkich, zamiast długich rękawach.
Wykluwają się pisklęta, a ptaki budują gniazdo.
Zwierzęta się budzą ze snu.
Która następuje zawsze w marcu.
Można iść na spacer do lasu, zobaczyć liski i jeszcze szyszki. Mogą być wiewiórki. Możesz wziąć kurtkę i bluzę. Rosną kwiaty.
Lasy, tatuśki.
Rozpoczyna się właśnie pracę w ogrodzie. Kiełkują nowe rośliny.
Jest Wielkanoc. Słońce, można wyjść na rowery i rodzą się nowe zwierzęta, jak lamy albo kurczaczki.
Budzą się jeże, bociany lecą, latają Afryki.
Ćwierkają ptaszki. Jest piękny zapach, jak się wychodzi z domu. Chce się pobiegać na łące.
No, diety! Wszędzie śniegi. Świeci dużo słońca. Ptaszki ćwierkają za oknem. Rosną kwiatki i wszyscy zbierają na bukiet.
Można robić ogniska. Był wielko namiot.
Śpiewają ptaszki.
Zaczyna się nowe życie, na przykład pąki zaczynają rosnąć i jakieś jakby takie em, części od drzewa i tulipany.
Kiedy kwiatki kwitną, jak ten.
Co to znaczy mieć wiosnę w sercu?
Czy twoje serce się cieszy i się szczęśliwi, że, że ma fajnie?
Radość. Że jest ci ciepło, przytulnie, dobrze się czujesz. Nie trzeba się martwić, tak jak Hakuna Matata.
Mieć radość, miłość, mądrość. Kwiaty zaplecone w wianek może otoczyć twoje serce.
To trzeba się uśmiechać, ładne miny i rośnie ci serce. To się radujesz i uśmiechasz się, bo lubisz chodzić na spacery.
Ktoś bardzo nas kocha. Jak ktoś jest uśmiechnięty.
Radość, masz dobry czas i że masz nadzieję.
Masz cieplutko w sercu i masz radość, uśmiechasz się.
Z takiej radosny i uśmiechnięty. Lubię serduszko.
Jeszcze serce może takie naprawdę sobie też leżeć na leżaku i sobie odpoczywać.
Do zobaczenia na Talitha News. Pa!
Pa! Pa!